Dzisiaj spacerowo kociołki. Co, kuligi chcesz?
Tak, myślę, że trzeba będzie się zimą wybrać, jak będzie śnieg.
Czereśnie weszły. Tak. Na razie cisza, spokój. Rano, godzina 12.
Więc południe, no, ale spokój.
Parę osób szło w przeciwną stronę.
Już wracało, dokładnie.
Ale jest fajnie. Będziemy dzisiaj zwiedzać tą miejscówkę.
Dawno nie byliśmy tak w celach turystycznych, co?
No.
A trochę się
Pozmieniało się trochę. Tutaj wcześniej było po środku takie jedno chyba, nie?
Tak.
Tu jakaś kolejka fajna.
Pociąg.
No. Pozwiedzamy troszkę. Co to, król Jagiełło? Jaki to?
Na słoń.
Podejdźmy, przywitajmy się.
Chyba tak.
Zobacz, ja to jestem histeryk jednak. Tutaj zaberło.
Ale z twarzy taki trochę wystraszony, co?
Dobra, ale z lepszego byś wyrzeźbiła?
Wyrzeźbion. Myślę, że chyba nie.
No to właśnie. Nie oceniaj, dobrze? Idziemy zobaczyć, czy są źródła wody kokosowej <laughs> w kociołkach. Idziemy przed siebie. Za moich czasów to tutaj były punkty czerpania wody. Źródełka, kraniki takie.
Ale faktycznie były kraniki?
O, stąd tutaj wypływała woda
Mhm.
źródlana, teraz z podmurku wypływa. Normalnie ludzie przyjeżdżali tutaj z butelkami i czerpali wodę. O, tam widać jak...
O, tam jest jeszcze, tylko chyba nie wiem, czy przejdziesz tędy.
Normalnie widać, jak wypływa. Przejdziemy tędy górą. O, ale komarów tutaj, co?
Co to za miejscówka?
To jest obserwatorium takie dla... W sensie, że można obserwować ptaki. Zobacz.
Zwierzyn?
O, albo to było fajne. Ptasi budzik, o której jakbyś przyszedł na przykład tutaj i sobie chciał przenocować, to byś mógł wiedzieć, o której godzinie które ptaszki zaczynają śpiewać.
Ptasi budzik?
Fajne, nie?
No.
Takie dość interesujące. A tutaj są właśnie gatunki ptaszków.
Którym ptakiem jesteś? Zinga?
Nie, myszołów.
Ja to chyba dzięcioł czarny.
Zimorodek. Śmieszne. Ładne te ptaszki, co? No i tutaj można wejść na górę i przez te takie właśnie elementy
Przez te szpary?
pary można sobie obserwować.
No fajnie, fajnie.
Tylko chyba trzeba mieć lornetkę.
Poważna stolarka.
Takie grubo dalej, nie?
Myślę, że teść by się nie powstydził takich. Solidna konstrukcja.
To prawda. Ciekawie też skręcone belki. Zobacz. Tutaj na górze widzisz? Że dwie belki
Mhm.
i skręcone. To było pewnie
Co to jest?
źródełko.
Kolejne.
Ale to chyba jest takie największe, tak mi się wydaje. A zimna woda?
Będziesz pić?
O, zimna.
Daj, ja się napiję, przytrzymaj, pokaż. Czy woda mokra w stawie?
Chlusniem?
Dobra.
Może nie kokosowa, ale dobra.
Prawie jak kokosowa, nie?
Czyli polecasz?
Polecam. Pijesz?
A nie masz wrażenia, że ma też słodki posmak?
Nie wiem. Chyba nie.
Zauważyłem.